Siema! Z tej strony CloudekTwo, a dzisiaj jesteśmy w Robloxie. Jest 23 i będzie późno.
W Robloxie.
Dołączcie. Streamowałem to już.
Mario Gaming.
Niektórzy z was mogli już to widzieć, bo niektórzy z was byli na streamie. Stwierdziłem, że jebać to, nie przejdę tego na streamie, przejdę to na filmiku i to dam na YouTube'a.
My to tego nie przejdziemy.
Na pewno to przejdziemy.
Dobry żart. To jest dobry żart akurat.
Mhm.
Yeah.
Oczywiście nie graliśmy w to w nigdy, wiem, że przed chwilą powiedziałem, że było to na streamie, ale ja nie wiem, co to
Oczywiście.
Raz.
jest YouTube.
Trzy.
Skacz. <laughs>
Nie poprawiaj włosów. Na ostatnim filmie wszystko
Wyobrażenie Jaśka, jakbym skoczył.
The mind.
było zjebane. Mam nadzieję, że teraz nie jest wszystko zjebane i jak poruszam ręką, to nie ma pikselozy na ekranie. Dobra, czekaj, to czyli czyje imię mam cenzurować? Nie no, na streamach ja cenzuruję imiona. Znaczy, na filmach, Boże,
Nie.
Na streamach.
gdzie? Na streamach to montuję.
<laughs> A co my robimy?
No pierdol się.
Streamujemy. Hej czat, jak tam wasze dzieci?
Jasiek ma To.
Hello.
Ciągle. Kim jest w ogóle Bratek?
Czyli brat.
Edytorze, edytuj przez chwilę jak Bartek.
Cloudek.
Jaki kurwa Bartek? Edytuj przez chwilę jak Bartek. Kurwa, no nie Bartek!
O tak, nie ma.
Psika mi kurwa mać. Mam tę
Ej, bo ja pierdol.
zapalniczkę i wysadzę was.
No to smacznego.
Nas.
Siebie.
Nie no, świetnie, szefie.
Co to jest za pokój? Ole mnie w dupie zaczęło swędzić. Uwaga, to jest troll face. Jebać cię kurwo.
<laughs>
No
Jebać typa.
Haha.
co, no.
Dobra, 109.
Jebać typa. Jebać typa. Jak ktoś będzie pod tym filmem znowu pisał, że gadam jak Eleven albo wyglądam jak Eleven, to cię wykastruję. Mi dosłownie każdy całe moje życie pierdoli. Eleven, Eleven. Nie, nie Eleven.
No co?
Dobra, nie.
Eleven nie żyje.
Eleven
Bo mi zlagowało.
To leci?
Nie.
Leci, tak.
Ale mi zlagowało.
Idzie.
A ja mam to w dupie. Żartuję. Schowaj się do szafki. Ale tak delikatnie poleciało i rozpierdoliło Julix chyba.
Szczapum.
Żyjesz?
Nie, ja żyję.
Gdzie? Nie widzę cię.
Wow.
No bo ja byłam w pokoju akurat.
O kurwa!
O kur...
Bardzo bym chciał poruszać się.
114, 115 teraz powinno być, czy nie?
Tak. W ogóle wiecie o tym, że ja nie mogę, dopóki nie zacznę montować filmu, to nie mogę sprawdzić, czy jest dobrze kamerka ustawiona.
115, teraz będzie 116.
Nie?
Nie.
Nie.
Teraz 117.
What the fuck?
On ma jakiś... On jest jakiś opóźniony w rozwoju.
Ty jesteś zacofany?
No gdzie, kurwa, no to czekajcie na mnie.
No kurwo, weź tego penisa.
Pomocy. Dzięki.
Penisie. Ja mam baterię.
A, Julian, właśnie chcesz? Chyba ja nie żyję.
Żyjesz przecież. O Boże.
Dobra, teraz czas, żeby Julix umarł.
Jebnę was. Jebnę was, kurwa.
No jak? Czemu?
Kurwa, nie rzucaj. Jakie były drzwi?
Nie, nie patrzyłem tym razem. <laughs>
Dobra, bo znowu Julik zamaca pewnie.
121, a tu?
O!
Okej. Kto nie żyje?
A Julik chyba zdechnął.
Żyje.
Kto nie żyje?
Żyje.
Ja żyję, żyję, spoko.
Przeżyłem. Julix!
Po prawej są drzwi jak coś.
Typie!
No czekaj.
Wiesz, co Julik zaczął robić? On zaczął iść do tyłu i zaczął
To ty zacząłeś całować, Julianus.
No.
<laughs> Co?
Bro się zaczął...
To nie jest całowanie, tylko
Broś zrobił...
Nie
to jest
Making out.
typa.
Masz, Julix, rzucę tam flashbangiem i on tam pójdzie.
mlaskanie, nie wiem, jak to opisywać, ale ludzie tak robią.
No nie słyszał głuchy penis.
Gdzie?
Julix, umiesz ty to grać?
Ui. Czemu on tego nie słyszał? Chodź tutaj do nas. Teraz, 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 teraz. Jak mryga i
No, nie leci.
No.
trzęsie, to napierdala. Nieważne.
No, co mówiłem?
Nie leci, nie leci. Nie leci.
Nie wiem, co mówić.
Jasiek mówi, że nie leci.
Nie, nie leci, I swear.
Nie, nie leci.
A my to przejdziemy za pierwszym razem, co nie?
Nie.
A, jasne.
Nie będzie jak zwykle, że upsi,
Nie.
Zdechniecie wszyscy.
sorry, dwa odcinki. To jest moja klątwa.
Pomocy.
To jest klątwa moja.
Nie, nie twoja klątwa, tylko lenistwo.
Teraz mrygło.
32, wracam się na poprzednie.
Ale leci?
No.
Leci.
No
Czekaj, to ja się tutaj schowam pod mostem. Jak taki bezdomny.
leci.
Nic nowego.
Czy w tym coś actually... O fu, w tym coś jest, tu widać to.
O.
Nie żyję.
Jak nie żyjesz?
Byłem pod mostem.
<laughs>
To ma sens.
Debil.
Coś nie pykło. Gdzie jest to? Przejdziemy za pierwszym razem.
To jest Krakał, mówię ci.
133. Wykrakał, no serio.
I co teraz?
Teraz 134 znajdź.
No to się zajebcie.
Nic, nie żyjesz znowu, jako pierwszy umarłeś.
Co ja mam robić?
Nie żyjesz.
No to co ja mam robić?
Ej, tu by się przydały te nożyce.
Dobra, nie leci.
Ma ktoś?
Dobra, to wy se tu żyjcie, a ja idę na personalny vlog. Chodźcie, idziecie ze mną. Witajcie koledzy na moim vlogu osobistym. Jest tu kompletny syf. Więc jak można zauważyć, to jest moje łóżko i tam jest kura, ale jej nie widać. To są światełka, kurde, na choinkę, fajnie. Tu mamy latarkę. To jest dosłownie latarka, to jest po prostu latarka, ja nie mam lampy, jestem biedny. A to jest jakaś lampa, która jest przymocowana do lustra. Fajnie, idziemy na zewnątrz. Wiecie co? Ja wam pokażę więcej mojego domu. Dobra, tutaj mamy lampę. To jest kwiat. Mamy kwiat. I on jest nieprawdziwy. On był prawdziwy i oblałem się wodą. Tutaj mamy lampę. I ona jest taka fajna, ale jest cała w kurzu, bo nie sprzątam. Idziemy do kibla? Pokazać wam kibel? Nie, bo tam się jakieś takie glicze się dzieją. Mam nadzieję, że się podobał.
A jak nie? To spierdalaj.
To jest na minut? O kurwa.
Wiecie co? Będę dobrym youtuberem. Chce ktoś kupon na shake z KFC?
9 spróbuj.
Zróbcie sobie tego screen... O, sorry, nie ta kamera.
7, 9, 9.
Zróbcie sobie tego screena i macie shake'a za 5 zł.
Dobra.
Nie jestem pewien, czy ten kupon jest ważny.
Przesrane.
Chyba jest.
Zaś jest na górze. Dobra.
Dobra, pójdźcie do KFC. Jak będzie ważny, to możecie mi napisać o tym. Bo mnie to ciekawi, czy ten kupon jest actually ważny, bo ja nie wiem, kiedy ja byłem w KFC, zapomniałem. Znaczy mam dwa kupony, więc jeden oddałem za darmo.
2 tygodnie temu ze mną.
Wow, ale my to szybko zrobiliśmy.
Koniec montaż.
Normalnie w 2 sekundy. A teraz ja nie umrę, nikt nie umrze, wszyscy
Ugh.
Umarłem.
przeżyją. Będzie super.
Dobra, cisza, bo wykraczasz.
Dobra, czas się skupić. Sorry, jak ktoś nie lubi strzelania palców.
Julix źle kliknie. Kliknie, będzie mówić, że dobrze kliknął.
Cio!
Jezu.
Opierdalam sobie. Czemu ja rapuję?
Nie umiesz.
Umiem. Nie umiem. Nie zrobię... O fu, przypomniało mi się, jak Andrzej Duda rapował.
To? To było super.
Walczy z ostrym cieniem mgły.
Cicho, bo ja teraz walczę z ostrym, kurwa, tym czymś, co mnie goni.
<laughs>
Nie wiem. Ale wyjebał kamień.
Z wielkim czarnym mężczyzną.
O Boże.
Na pewno to wszyscy zrobimy za pierwszym razem, Julix.
Mhm.
Mówię ci, Julix źle kliknie i będzie marudził, że to na klawiaturę.
No spierdalaj.
Prawdziwe Doors to przyjaciele, których poznaliśmy po drodze. Prawdziwy Floors
Dobra.
Ja sure.
2. Pamiętajcie.
Gorszych motywacyjnych tekstów nie słyszałem w życiu.
O, teraz będzie to. Teraz będzie...
O nie. O
Znaczy
Ale mi się tak stanął.
nie.
nigdy w to nie grałem, o nie. Dobra, Julix, teraz pamiętaj, żeby się schylać, kiedy trzeba się schylać, na przykład teraz. Znaczy ja nie wiem, czy wy macie to inaczej wygenerowane niż ja, ale...
Uiu, jedziemy na...
Nie! No co?
Nie! Nie! Co?
Teraz na pewno nie umrzemy.
A, dobra.
Chyba, że będzie znowu trolling.
Nie będzie, a jak będzie, to seks.
Nie no, zleciane.
Czemu Julianes w tym stoi?
Ale to wina
What the fuck?
Julian sobie lubi molesting.
No, coś mnie chyba od tyłu.
The fuck? Głęboki penetracji.
Jezu.
A ty wiesz, jaką fajną srakę dzisiaj miałem?
A wiesz, kto pytał? Nikt! <laughs> Julix, nie
Kolejka.
A wy.
zjeb teraz, bo ci zjebie.
Ale tu każdy zjebał.
Bo mi się totalnie srać chciało, poszłem i wysrałem jelita.
Ale teraz ty nie zjeb.
No.
Co no? Umarłeś? O, teraz trzeba było skręcić.
No. Ej. Ej.
Znowu.
Ej. Ej.
Jesteś gej.
Skręcałam w lewo.
No, w pizdy skręcałeś.
No tak, skręcałam w lewo i mi skręciło w prawo.
No to dobrze, że razem.
Mogłam to nagrać, nie wiem, mogłam nagrać, jak kurwa klikam w klawiaturę.
No to byś
Dobra, Julix, wiesz przynajmniej.
I co
się mylą
Legitnie.
się stało?
klawisze.
Legitnie, legitnie mi kurwa... Wiąz też umarł.
Aha.
Legitnie ja kliknęłam lewy, a mi poleciało w prawo.
Ej, ja dosłownie laga chyba miałem jakiegoś.
Było nie mieć.
Dobra, Julix, wiesz przynajmniej, żeby ten, że ty musisz na odwrót klikać.
Naprawdę nie wiem, co mnie zabiło. Wszystko dobrze zrobiłem.
W ogóle ja mam pytanie, czemu
Ja mam pytanie, czemu jak skręcam w lewo, to mi skręca w prawo?
na poprzednim florze on mógł nas dogonić, znaczy nie mógł nas dogonić na piechotę, a teraz nie może nas dogonić, jak popierdalamy wagonikiem.
No, no bo wagonik jest szybki.
No to jak za nami biegnie ciągle, no to... No tak, ale wcześniej nas nie mógł dogonić na piechotę, my teraz się poruszamy szybciej niż wtedy.
No ale patrz, minęły 2 lata, on się podtrenował.
O.
Spoko. To też się lubię.
Całą cutscenkę muszę przez ciebie, kurwa, rozjebać. No ja ciebie wręcz przeciwnie.
No mówiłem, nie nagrywaj ze mną. O, chodź ze mną, pokażę ci coś.
Dobra, więc fajnie. Wszyscy kurwa nie żyją, boli mnie dupa i coś tam jeszcze.
Nie, ale...
9, 3, 7.
9, 3, 7. Dobra, bo mamy 5. Kurwa, nie wiem, czy to jest...
Czekaj, to czemu wcześniej jak...
Na chwilę. Jakbyś...
Bo to odejmuje od nampada.
Masz. Możesz to wziąć.
Wziąć się mówi, co?
To, no, nie wiem, może to na nich zadziała, żeby ich spowolnić, a to by się przydało.
A, to? Laser?
No.
Nie.
To może ich spowolnić, nie wiesz.
No nie sądzę.
Dobra, chodź.
Aha, powiedzieć dobra, chodź i się rozeszliśmy w dwie strony.
Także to super.
Nic.
Czekaj, co?
Przetnij mi tego dziada. A to jest B? Tak.
A jak my się mieliśmy tutaj dostać niby?
Nie mieliśmy.
Dobra, to...
Nie dostalibyśmy się, nie dało się tego przejść.
Jakie jest hasło?
0, 9, 3. Można się tu było dostać przez tę dziurę.
A, no to dziurę, dobra.
Dokładnie. Ja nagle
Au, no ty chuju!
Debilu.
się pojawię jak Black i powiem, ja jest.
Ty jesteś ułomny. Wiesz, ile wpierdalasz.
Nie działa.
Wiedziałem.
Działa, jak mu po oczach świecę.
Fajny detal.
To nie jest detal.
W ogóle to jest śmieszne. To jest dopiero 100.
O fuck! A.
Jak ja zginąłem?
To jest dopiero 150. To jest połowa do.
To nie powinno mnie odepchnąć. Mu... No debil.
Cloudek.
Miałeś prostą drogę, one są wolniejsze od ciebie. Czemu ty się odwróciłeś i...
Nie są, nie są.
Są. Robimy to jeszcze raz.
Nie. Ale ja wam powiem tyle.
Return to nie zostało dokończone.
To mnie wkurwia, bo ja nie wiem, ile razy już próbowałem to przejść. Dużo razy na streamach to próbowałem przejść. Ale wszyscy umierają i muszę to wszystko robić sam.
Dzięki za oglądanie. Dzięki za oglądanie. Było świetnie, ale się zjebało, bo wszyscy umarli. Julix ma odklejkę i nawet nie odpowie. Do następnego.
Ej.
O ile kurwa cię nie poklastam.